Czuj zuchy. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Słuchajcie, kiedy my siedzimy w domach, prawdziwi superbohaterowie pod postacią pracowników służby zdrowia narażają swoje zdrowie i poświęcają swój cenny czas, pracują bardzo ciężko, żeby ratować życie tych zarażonych koronawirusem. Dlatego Związek Harcerstwa Polskiego postanowił w jakiś sposób im podziękować i zainicjował akcję NiezapominajkaDlaMedyka. Każdy może wziąć w niej udział i Was, drogie zuchy, też gorąco do tego zachęcam. Zadanie polega na tym, żeby zrobić z papieru, z bibuły, z kolorowych koszulek, tylko Wasza kreatywność Was ogranicza, taki oto niebieski, żółty kwiatek z symbolem ratownictwa medycznego w środku. Następnie wrzucić zdjęcie, gdzie trzymacie ten kwiatek, bądź gdzie ten kwiatek leży na ziemi, zależy od Waszych możliwości, do mediów społecznościowych i użyć hashtagu NiezapominajkaDlaMedyka oraz ZHPWLKP, czyli Związek Harcerstwa Polskiego Chorągiew Wielkopolska. Wiem, że niektórzy z Was są na TikToku lub na Instagramie, bo mnie obserwujecie, ale jeśli Was nie ma, możecie poprosić rodziców o pomoc. Na pewno chętnie włączą się do akcji NiezapominajkaDlaMedyka. Pamiętajcie też, żeby wysłać swoje zdjęcia na maila naszej gromady. Wrzucimy je na nasz fanpage, żeby pokazać wdzięczność prawdziwym superbohaterom naszych czasów. No to do dzieła, Dreptusie! Czuj!